Wyruszamy na wędrówkę, podczas której odwiedzimy najstarszego osobnika w Polsce. Być może życie uratował mu sam król Jagiełło. Będziemy też jechać drogą stu zakrętów, której budowę rozpoczęto po wojnie prusko-austriackiej w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku. I mimo pogody może dojrzymy grzyby. Dotarliśmy do Henrykowa Lubańskiego, wsi położonej na Górnych Łużycach. Została założona na przełomie wieku dwunastego i trzynastego i stanowiła uposażenie zakonu sióstr Magdalenek od Pokuty. I to uzależnienie od klasztoru zdecydowało o katolickim charakterze tej wsi położonej w luterańskiej okolicy. Zresztą do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Henryków Lubański nosił nazwę Katholische Hennersdorf. dwieście lat przed chrztem Polski we wsi zwanej dzisiaj Henryków Lubański spadło nasiono i wkrótce zakiełkowało, a potem rosła z niego roślina. Ma dzisiaj tysiąc dwieście osiemdziesiąt siedem lat. Jest to cis, najstarsze drzewo w Polsce. Troszkę marnie wygląda. Czy to stąd taka smutna mina dendrologa?
No, zasadniczym problemem dla nas, tak jak tutaj widać, jest wysoki poziom wody gruntowej w okresie wiosenno-jesiennym.
A nawet teraz.
No nawet teraz, czego się nie spodziewaliśmy, bo liczyliśmy, że woda będzie związana śniegiem i nie będzie tego, tak, nie będzie tego widać w tej studzience rewizyjnej.
Skuta lodem. A nie było tak, że jeszcze ta woda dodatkowo wypierała z podziemia nornice?
Faktycznie obserwowaliśmy, że, że pod tymi najpłytszymi korzeniami tworzą sobie tam przestrzeń, ale wykopaliśmy specjalny, specjalną fosę, można powiedzieć, w której w tej chwili znajduje się siatka zabezpieczająca przed migracją. Dwa lata temu mieliśmy w Polsce suszę.
Zbudowaliście tutaj prawie laboratorium.
Tak, odbyło się to przy wydatnej pomocy Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Przede wszystkim staraliśmy się kontrolować wilgotność
W czasach Władysława Jagiełły cis miał ogromną wartość. Zachowały się zapiski mówiące o jego eksporcie do Anglii. Podobno nawet Robin Hood miał wykonany łuk z polskiego cisa. Także drzewo to zaczęło znikać masowo z polskich lasów. Najwyraźniej nie wytrzymał tego król i w tysiąc czterysta dwudziestym trzecim roku wydał dekret. Pierwszy dokument polski chroniący przyrodę. A wyglądało to chyba tak.
Jeśli by kto wszedł w las, drzewa, które znajdują się być w wielkiej cenie, jako cis albo podobne, podrąbał, tym może być przez pana albo dziedzica pojman, a na rękojemstwo tym, którzy go prosić będą, ma być dany. Nakazał król Władysław Jagiełło.
Dumny jest pan z tego cisa?
Jestem bardzo dumny. To jest moje, jak to mówią przysłowie, moje dziecko.
A jaki byłby Henryków bez tego cisa?
O, ja sobie nie wyobrażam. No tutaj już jest... Gdyby nie ten cis, to by miejscowość była zmazana z mapy Polski.
A tutaj pięknie się zazielenił cis, prawda?
Tak, to był efekt y, y, konstrukcji, która zapewniała tu odpowiednią wilgotność i ocienienie w okresie lata.
Która część tego pnia żyje? Bo no on jest szeroko pusty właściwie.
Y, ten fragment, o ten fragment bardzo żeśmy walczyli, ponieważ wiele gałęzi, które na nim rosną, już uschło i nie mogło odżywiać korzeni. Zresztą tutaj był zawsze utrudniony dostęp wody opadowej latem, jak było sucho. Następnym takim fragmentem to jest od tej części do połowy tego pnia jest pas życiowy.
A reszta martwa.
Reszta jest martwa, tak.
Mhm. Będziecie odcieniać, rozkładać parasol nad cisem latem?
Jeżeli będzie taka potrzeba, będziemy starali się unikać poparzenia tych igieł, ponieważ normalnie drzewo nie potrzebuje wiele wody, żeby istniał proces asymilacji. Natomiast ono jest trochę jak reaktor. Potrzebuje chłodzenia, więc o ile do przeżycia wystarczy kilkadziesiąt litrów wody, to do chłodzenia takiego drzewa w ciągu dnia potrzeba kilkuset litrów wody.
Aha.
I to jest zasadniczy problem latem dla tych drzew.
W Henrykowie Lubańskim można kupić i posadzić swój własny cis, taki jak rośnie tutaj. On ma certyfikat długowieczności, no i chyba warto, bo jak mówią Chińczycy, jeśli myślisz rok naprzód, siej ryż, a jeśli sto lat do przodu, posadź drzewo.
Próżno szukać rówieśników henrykowskiego cisa wśród drzew, ale w Parku Narodowym Gór Stołowych są jeszcze starsze twory. Niestety podróż do nich nieco się przeciągnęła, bo panująca wokół grypa nie obeszła się z nami łaskawie i musieliśmy wymienić operatora kamery na równie znakomitego. Waldek, ale jak ktoś ma chorobę lokomocyjną, to tu nie przeżyje, nie?
No nie dekoncentruj mnie, bo ja tu zaraz gdzieś w przepaść wjadę.
Nie, nie. Jedziemy
No zobacz, no o, to jest prawie dziewięćdziesiąt stopni. Ja już mam drugi bieg, jest lód.
na Nejola.
No przestań no.
Jedziemy właśnie drogą stu zakrętów. Ona jest bardzo wąska, pełna serpentyn, a miejscowi mówią, że jest przepastna.
O, no właśnie.
Chyba o przepaści im chodzi.
Zobacz, jaka tutaj przepaść, nie?
W dziewiętnastym wieku tę drogę wybudowano w błyskawicznym czasie, po trzydzieści sześć kilometrów przez trzy lata. Tam jedziemy?
No tam chyba pójdziemy. Tam pójdziemy, czekajcie, sprawdzimy te, Ania, siłę wiatru.
Dobra. No. Przywędrowaliśmy do Karłowa, wsi założonej w tysiąc siedemset trzydziestym roku przez cesarza Karola szóstego, ostatniego męskiego potomka Habsburgów. No i zakładamy na siebie coraz więcej warstw. Spróbujemy dotrzeć do Pasterki, wsi podobno położonej na końcu świata. Pasterka jest położona w sercu Parku Narodowego Gór Stołowych. Zajmuje on ponad sześćdziesiąt kilometrów kwadratowych. Wymaga dużo troski, ale dostarcza niesamowitych wrażeń. A niedawno rozgrywały się tutaj dantejskie sceny.
Tak, w tym miejscu powstawała druga część opowieści z Narnii i na tych łąkach w okolicach Pasterki odbyła się ta wielka bitwa finałowa całego filmu. No, coś zainspirowało twórców tego filmu, być może, że te przestrzenie, które jesienią zwłaszcza przypominają troszeczkę sawannę, te wyschnięte łąki, wyschnięte trawy.
Nic dziwnego, że o Pasterce mówi się, że to wieś położona na końcu świata. Tu kończy się droga, nie ma sklepu, nie ma zasięgu. Autobus przyjeżdża tylko dwa razy dziennie i to też wyłącznie od trzydziestego kwietnia do trzydziestego października. Ale za to jest pięknie. Ja pamiętam, gdy przyjeżdżałam tutaj jako mała dziewczynka z rodzicami, tam mieszkała pani Cięciołowa. I pani Cięciołowa wiedziała tylko, że jest zima albo lato, ale nie miała na przykład pojęcia, jaki jest miesiąc, nie wiedziała, który jest rok. Nie ma już pani Cięciołowej ani jej rówieśników. Ich dzieci stąd wyjechały. Ale poza tym czas tu się chyba zatrzymał.
Prowadzimy jako park projekt przebudowy drzewostanów związany z tym, że wprowadzamy inne gatunki, lepiej dostosowane do warunków, które w Górach Stołowych panują, między innymi jodły i buki.
Tutaj przez setki lat mieszkańcy się zajmowali wycinką drzew. To skąd Państwo wiecie, że tu rosły jodły i buki?
To jest efekt badań, które były prowadzone. Pobierano próby między innymi z torfowisk, gdzie na podstawie zachowanych tam pyłków e, tych roślin, no bo drzewa to rośliny oczywiście, e, zachowanych pyłków stwierdzono, że do praktycznie osiemnastego wieku te dwa gatunki były bardzo powszechnie występujące na tym terenie. Dopiero właściwie rozwój przemysłowy i potrzeba większego zapotrzebowania właśnie na materiał drzewny spowodowało, że wprowadzano tutaj świerka. Tak naprawdę, żeby z nich były dorodne buki, to trzeba jeszcze około stu do stu dwudziestu lat.
To warto?
No, warto, oczywiście, że warto. <laughs> Musimy to zrobić, bo jeżeli my tego nie zrobimy, to ktoś będzie musiał robić to po nas.
Dlaczego? Turystyka w okolicach Gór Stołowych rozwijała się już w siedemnastym wieku, ale przybysze nie zapuszczali się w głąb, bo mówili, że to góry tajemnicze i bardzo niebezpieczne i w dodatku dochodzą od nich jakieś straszne dźwięki.
Taką postacią najbardziej związaną z Górami Stołowymi jest postać ducha gór Liczyrzepy. To właśnie na Szczelińcu Wielkim miał swój wspaniały zamek, był właścicielem tutaj całej tej krainy, no i pewnego razu zakochał się w pięknej i zjawiskowej księżniczce Emilce. Niestety była to miłość nieszczęśliwa. Niektórzy powiadają, że o świcie na szczycie Szczelińca Wielkiego można usłyszeć jeszcze cichutki płacz pięknej księżniczki Emilki, a wieczorami podobno rozlega się tam straszliwy i okrutny śmiech ducha gór Liczyrzepy.
Bardzo chcieliśmy pokazać Państwu Strzeliniec, najwyższy szczyt Gór Stołowych, położony dziewięćset dziewiętnaście metrów nad poziomem morza. Zabrakło jednak jego widoku, w przeciwieństwie do poczucia humoru.
O, a tam panocku Kasprowy, a tam Giewont, a tam za tą mgłą to Szczeliniec.
Tak, tak. Ty to chyba widzisz oczyma wyobraźni, tak.
No, oczami wyobraźni. Tak, tak, no w takiej mgle można zobaczyć wszystko.
Wiesz, powiem ci, to jest idealna pogoda dla przewodników, bo nawet jak nie wie, to cuda może poopowiadać.
Tak. To wymyśli.
Jest pan pewien, że my tu nie utkniemy?
Nie, na pewno.
Tak? Ile lat mają te skały?
No, piaskowce, z których zbudowane są Góry Stołowe, mają ponad sześćdziesiąt milionów lat. Pochodzą z morskiego dna. Także to było kiedyś morze, tak.
Czyli tu kiedyś było morze. Teraz tu?
Park Narodowy Gór Stołowych to jedyny w Polsce geologiczny park narodowy. Powstał głównie dla ochrony przyrody nieożywionej, czyli tych wszystkich skał, które nas otaczają. I myślę, że to jest jedna z największych wartości, które na terenie Gór Stołowych chronimy. Oczywiście chronimy również przyrodę ożywioną.
Te wytwory mają nadane swoje nazwy i to jest skalny grzyb, a to głowy jaszczurów.
A to, proszę Państwa, jest igła leśna.
Tak jak Tomek wspominał przed chwilą, przed milionami lat szumiało tutaj morze i to właśnie z osadów tego morza, z osadów piasku na przestrzeni tysięcy lat ukształtowały się te formacje skalne. Te masywy zostały później wypiętrzone i od tamtego momentu rzeźby tych skał będą kształtowały różne czynniki, działalność wiatru, temperatury, ale przede wszystkim głównym rzeźbiarzem tych skał jest woda.
Woda.
Na różne sposoby woda, która spływa, która wypłukuje, ale mamy teraz piękną zimę, woda, która zamarza w tych skałach. Piaskowiec ma taką strukturę jak gąbka, świetnie wsiąka wodę, woda, która zamarza, powoduje jego rozsadzanie. I dzięki temu właśnie w Górach Stołowych ukształtowały się skalne grzyby, bastiony skalne, labirynty. Na niewielkim obszarze można spotkać przedziwne formy ukształtowane z piaskowca.
Ochrona przyrody kosztuje.
No kosztuje, kosztuje i to nie mało.
I skąd bierzecie pieniądze tutaj między skałami? Szukacie skarbów?
Szukamy, ale niekoniecznie skarbów, szukamy różnych źródeł finansowania z różnych funduszy, między innymi z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, na na przykład działalność wydawniczą czy związaną z ochroną przyrody.